CaseDrop.eu. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Korzystaj z natychmiastowych wypłat skinów. Odbieraj codziennie bonusy nawet do 100 zł. CaseDrop.eu. Otwieraj skrzynki za PSC, Blik, SMS, PRZELEW. Link w opisie. Polecam.
Trochę z tą Kingą lat 12.
13 miała.
A mówiła, że ma 16.
Czyli to jednak prawda. Mówiła, że ma 16. Tylko wiesz, jaki jest problem?
Najlepsze są sklejone.
Takich, co mówią, że mówiła, że ma 16, to ich kurwa wywożę. Ostatni też mówił, że mówiła, że ma 16, to już go z nami nie ma.
Widziałem go ostatnio.
A wycierałeś misia, żeby zapłakała drugi raz?
Ja pierdolę.
O Jezu, dobra.
To nie, oj, oj.
Ja pierdolę.
Nie, kurwa, ty jesteś zryta.
Nie, nie, nie.
Jo.
Nie, nie, nie,
Jo. Sergio!
Nie, nie,
Myślałem, że ty jesteś popierdolony!
Kobietą, spokój.
Ja.
Jezus. Oj,
Się kurwa dojebała do pieca.
No.
O kurwa.
Nie mam swojej dzielnicy, kurwa, mi to niepotrzebne, ja działam w całym mieście.
Ale warto mieć swój kąt, nie? Do którego można wrócić zawsze.
Dom swój mam.
No nie ukrywam, no.
Cześć, Adorek.
Taki biznesmen jak pan, no to trudno, żeby nie miał swojej hawiry.
W sumie to nawet 3 wille mamy.
O kurwa.
Siemanko, którędy do szkoły?
Gdzie ty się kurwa tu zgubiłeś, chłopczyku?
Dobra,
Kurwa, zaraz cię pobiją zaraz.
Dobra, kurwa mać.
Jak się nie chce otworzyć, to zamknij, otworzę auto.
Wszystko jest okej.
Przy tej sytuacji.
Ja byłem, to w związku z tym.
Ja tego przy chodniku nie widziałem.
jeszcze?
Byłem tylko przy sytuacji, jak powiedział, że nie będzie rozmawiał z osobą, bo ma czerwone oczy. To Gabryś do niego powiedział, to jedynie słyszałem.
Dalej? I co dalej? Co dalej?
No i chuj do dupy, kurwa. Pierdolicie takie kurwa głupoty, że już mnie kurwica strzela, nie? Przyszedł kurwa Koko, przyszedł zaraz kurwa jakiś jebany kolejny kurwa pachoł i już mnie też to powoli wkurwia, nie? Mówicie nagle, że kurwa nic nie widzieliście, nie? To co wy kurwa ślepi jesteście do chuja? Okulary mam kup...
Ktoś jeszcze podziela ich zdanie?
Jesteś śmieciem, Pablo, tylko mam ci tyle do powiedzenia.
Ktoś jeszcze podziela ich zdanie? Ktoś jeszcze ma ochotę powiedzieć mi coś prosto w twarz?
To co, Sasidło? Piąteczka?
Piąteczka.
Znaczy zbijasz piąteczkę znowu.
Nie wiem, do czego nawiązujesz, wiesz?
Nie wiem, piąteczkę zbił, kurwa.
To. Odejdź ode mnie, zostaw moje ręce i palce, co?
Mnie boli palec.
Co jest?
Co jest?
Co to za waliza?
Dokumenty na tego smurfa zajebanego, otwórz bagażnik. Spisałem wszystko, trochę tego jest.
<laughs> Oh fuck.
A, czekaj, kurwa, wszyscy dzwonią, czekaj. Halo?
Skurwysyny.
Loko, twoja mamasita jest bezpieczna, spokojnie.
Ej, spoko, jak chcesz, weź sobie ją weź, ale powiedz, nie będziesz tak do mnie mówić, powiedz szybko. Szybko. Powiedz. Powiedz, że nie będziesz tak do mnie mówił, powiedz szybko.
Nie będziesz tak do mnie mówił.
Dobra, ej, okej, to gramy tak, słuchaj. Ta mamasita jest fajna. Chcesz ją czy nie? Bo ona też ma siostrę, jak chcesz, może siostrę.
No właśnie, chcę, no.
Chcesz? Nie ma problemu, ej, teraz powiedz o kurwa. Halo?
Loko!
Powiedz o kurwa, żeby myślała, że jestem wkurwiony, powiedz. Halo?
Poczekaj chwilę.
Ja płaczę, czas.
Kurwa!
Syn. Ej, dobra jest, jak coś jestem wkurwiony. Jak coś, z gumą z nią, bo jest brudna. Nara. Ej, dobra jestem.
No pojebało was! Kurwa. Gdzie się to? Dajcie mi z tego szota, ja pierdolę, co tu się dzieje, ty?
Co?
No mówię, ja się z Zoe pogodzę, pierwszy przed wami ślub wezmę i zobaczymy, co dostanę.
Czekoladki.
No.
<laughs>